Kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki i zapraszam na czytanie na luty. A to czytanie odkryje przed nami energię i przesłania na ten nadchodzący miesiąc. Nowy miesiąc to czas nowych początków i refleksja nad tym, co warto zabrać ze sobą w dalszą podróż, a co zostawić za sobą. Zobaczmy, co przyniesie Wam luty i jakie wskazówki mogą Was wspierać w tym nadchodzącym miesiącu. Jaka będzie energia naszych zodiakalnych rybek na luty? Jak Wy się pokazujecie? No, Wy tutaj podchodzicie z taką wewnętrzną mocą. Energia, to jest energia mocy, tak? Siły, ale to jest ta siła wasza wewnętrzna, która pozwala Wam, kochani, przezwyciężyć no, wszystko, co Wam tutaj los zsyła. To jest też taka energia, no ona patrzy w słońce, tak? W stronę słońca, czyli też taka energia nadziei, tak? Że idzie coś lepsze, ta noc zostaje za nią, a ona patrzy w stronę słońca. Kochani, jaka będzie energia lutego dla Was? Patrzcie, umiarkowania, czyli tu będzie ważne właśnie i ważne, żeby zachować przede wszystkim tą moc, no i takie zbalansowanie tych właśnie naszych emocji, tak? Takiego zbalansowanego podejścia, umiarkowanego podejścia tutaj do sytuacji, trzymania właśnie tych emocji, tak? Tego lwa po prostu no blisko, blisko siebie, ale karta jest, tu jest też, no niektórych z Was może strzelec mieć jakieś znaczenie. Karta umiarkowania mówi też o takiej możliwości przetwarzania po prostu jednego w drugie, czyli takiej zachowania harmonii, równowagi, tak, ale w każdej dziedzinie waszego życia. I to jest taka karta integracji, czyli luty może od Was właśnie wymagać takiej no, potrzeby zintegrowania różnych aspektów waszego życia. Będziecie właśnie potrzebować, będzie to najprawdopodobniej wymagać od Was jakiejś cierpliwości, jakiejś wytrwałości i spokoju, tak? Ale wy macie tą energię mocy, która no, pozwoli Wam na to, żeby, nie wiem co tutaj, zobaczymy co dalej będzie, ale Wy tutaj zachowacie się jak najbardziej, staniecie, kochani, na wysokości zadania i cokolwiek tutaj przyjdzie, no to będziecie mieć tą siłę, żeby no być może czasami nie powiedzieć czegoś za dużo komuś, co później może przynieść jakieś problemy. Kochani, jaki jest główny cel w lutym dla Was? Co będzie No, na pewno znowu patrzcie, stabilność, czyli dużo takiej energii stabilności. Cesarz też mówi właśnie o stabilności, a Wy macie moc i umiarkowanie. Czyli no może być ten miesiąc też tutaj niektóre rybki może będą właśnie koncentrować się no, na pracy, żeby tutaj na waszej finansowej stabilności, może tutaj będziecie się koncentrować na waszej pracy zawodowej, ale jest to energia realizacji waszych planów, czyli coś, co tutaj albo już sobie planowaliście, albo no to nie jest coś nowego, bo to nie jest as ani paź, ale to jest wasza energia takiej bycia konsekwentnym, właśnie jeżeli chodzi o realizację planów, to poczucie takiego bezpieczeństwa, stabilności. Cokolwiek tutaj właśnie robicie, pracujecie nad czym, może właśnie prowadzić w przyszłości do uzyskania tej takiej stabilności. No i cesarz oczywiście też mówi o takiej mocnej kontroli emocji, także coś tu będzie, co będzie od Was wymagać tej samokontroli, kochani. Co tutaj może przeszkadzać albo być trudne? Co tutaj może być trudne? A, no tu mogą być jakieś, no królowa mieczy, czyli taka energia dosyć... Kochani, ktoś tutaj może być w waszym otoczeniu, kto jest no taki trochę oziębły, oschły, który tak też no walnie prosto z mostu, tak? Który nie patrzy, a rybki, no rybki są takie delikatne, tak? Wy jesteście takim znakiem intuicyjnym, znakiem bardzo emocjonalnym, a królowa mieczy jest, no ona po prostu no wali prosto z mostu, tak? To nie da się tego inaczej powiedzieć, czyli coś tutaj możecie dostać jakieś informacje, coś tutaj może do Was przyjść, albo właśnie bezpośrednio będziecie no, mieli do czynienia, ta osoba jest właśnie albo w Waszym kręgu, no i po prostu uważajcie, tak? Ona jest bardzo osobą taką przenikliwą, no, obiektywną, niezależną, mądrą, ale też taką trochę oziębłą, nie patrzącą za bardzo no, na emocje, na jakieś tam konwenanse, także po prostu albo ona Wam będzie sprawiać jakieś trudności, no i może dlatego będziecie tutaj musieli się też ugryźć w język, No także zwracajcie uwagę, albo uważajcie, żebyście wy, dlatego właśnie mogą być takie sytuacje, wy nie byli w tej takiej energii, no tej negatywnej strony Królowej Mieczy, czyli tej takiej oziębłej, aż za bardzo takiej analitycznej, tak? I no może właśnie będzie trzeba zwrócić uwagę na emocje innych, kochani. Dobrze, co tutaj się Wam uda? Co będzie sukcesem w lutym dla Was? Wow, rydwan. Kochani, albo no przede wszystkim jest ta realizacja planów, to jest zwycięstwo, cokolwiek, na czym Wy tutaj sobie przyciągniecie w tym lutym, co tutaj idzie, co to są jakieś projekty, prace, coś, co już zaczęliście, no wcześniej, być może nawet i w zeszłym roku, ale na czym się tutaj skupiacie, no to jest ta energia sukcesu, tak? To jest też dla niektórych, jeżeli na przykład planujecie, ta karta może oznaczać wyjazd, może oznaczać podróż, może niektóre rybki właśnie na przykład planują no, wakacje, może potrzebujecie po prostu właśnie i ta karta też właśnie mówiłaby o tym w tym wypadku miarkowania, tak, bo chodzi o tą integrację, czyli zintegrować, no, jeżeli chodzi o wszystkie aspekty waszego życia, czyli i o pracę, i o dom, i zadbanie siebie. Także dla niektórych z Was może oznaczać to, że uda Wam się zorganizować i wyjeżdżacie na jakieś wakacje, w jakąś podróż. Dla niektórych z Was może to oznaczać również, że jesteście na kupnie samochodu, kochani. I będziecie, no, po prostu kupicie samochód, tak? I w tym wypadku będzie ważne, żeby też racjonalnie podejść do tego zakupu. Także, ale na pewno, no na pewno mówi Rydwan o takiej zwycięstwie, sukcesie i znowu kontroli i determinacji. Obydwie te karty mówią o kontroli i determinacji, sukcesie i realizacji planów. Także bardzo macie jako goal, jako wasz cel w lutym i macie jako sukces, czyli to Wam się tutaj, kochani, uda. Czego powinniście unikać albo na co tutaj uważać poza tą królową? <laughs> Król mieczy, kochani, to może być w ogóle jakaś, no to może być jakaś para, jakieś małżeństwo. Albo to możecie też być i wy, czyli wasz partner, i to w tym momencie te karty reprezentują po prostu wasz związek, tak, waszego partnera. Wy postawcie się obojętnie, w której tutaj pozycji potrzebujecie, ale czyli znowu popatrzcie, jest potrzeba na No, uważania na takie właśnie przeanalizowywanie może niektórych sytuacji, ale ja bym tu raczej powiedziała, ponieważ i król, i królowa mieczy, oni obydwoje no, po prostu potrafią być tacy bezogródkowi, jak to się mówi, i no, nie zważają za bardzo właśnie na słowa, na to, czy no, nie zranią kogoś tym, co mówią. No także uważałabym na takie sytuacje wokół Was i w tym wypadku unikałabym takich sytuacji albo tych osób. Jeżeli to chodzi o Was, tak? Jeżeli to chodzi o Waszego partnera i Was, no to uważałabym na, jeżeli chodzi o związki, na takie sytuacje konfrontacyjne z partnerem, tak? Żeby nie doszło do jakiegoś nieporozumienia, awantury, niezgody i dlatego macie tą kartę mocy tutaj i umiarkowania. Dobrze, na co powinniście się otworzyć w lutym? Co tutaj? No, na konsekwentną realizację planów, kochani. Na dobre, dobrze sobie tutaj zaplanujcie cokolwiek, jeżeli chodzi o no, kupno czy wyjazd, tak, to należy się otworzyć na tą energię, ta energia tego rycerza monet mówi o konsekwencji, tak? Mówi o dobrym zaplanowaniu czegokolwiek, na czymkolwiek pracujecie. No i na takim, na sumienności, pracowitości, wytrwałości i na takim no, konsekwentnym wykonywaniu tego, co sobie tu zaplanowaliście, tak? Żeby nie zbaczać właśnie z drogi. Co no on też, popatrzcie, no możemy popatrzeć, on patrzy tutaj w stronę i tego króla, i tej królowej. Cokolwiek tutaj, nad czym pracujecie, te plany, które zrobiliście, one na pewno powinny być, no mieć taką podstawę no, dobrej analizy, tak? Ale jeżeli już przeanalizowaliście, jeżeli wiecie tutaj, co robicie, nawet no, jeżeli chodzi o ten scenariusz kupna samochodu, jeżeli wiecie, jakiego samochodu potrzebujecie, jakie warunki musi spełniać, tak? To konsekwentnie dążcie do tego celu, do tego, co sobie ustaliliście. Nie zmieniajcie zmiany, na przykład, nie zmieniajcie planów, bo na przykład ktoś Was tutaj przegada, tak? Albo, nie wiem, próbuje Was po prostu no, przekręcić na swoją stronę. Także uważałabym po prostu na to i otwórzcie się na takie sumienne podejmowanie, postępowanie z Waszymi własnymi planami. Kochani, co Was tu może wspierać, albo Was wspomagać, albo skąd przyjść?
Na jasność umysłu. Czyli wspierać Was będzie właśnie Wasza własna jasność umysłu, zebranie wszystkich informacji, jakie Wy potrzebujecie, ale sami tutaj dla siebie, czyli uważajcie na te dwie osoby i to Was będzie wspierać. Tutaj co sobie ten pomysł, który no tutaj mieliście, ale jest, no to jest karta informacji, tak? To jest karta informacji, komunikacji i takiej sprawnej, no postępowania logicznego przede wszystkim. To Wam pomoże w tym miesiącu. Dobrze, jaka jest taka ogólna rada tutaj? Ogólna rada. No, będą jakieś wybory, kochani, będą jakieś wybory. Wy tutaj właśnie może będą jakieś, ktoś Was tu będzie próbował, no, może i przekabacić, przeinaczyć, może zmienić właśnie Wasze plany. No i będziecie na pewno stali przed jakimś taką, no może dwoma opcjami, tak? Dwójka buław mówi, ale dwójka buław też mówi, kochani, o decyzji i o planowaniu. Także co sobie tu wcześniej zaplanowaliście i podstawy tego są no, wzmocnione tym, że macie wszystkie informacje, no to ta decyzja, kochani, powinna być łatwa. A to wszystko, co mam dla Was, moje kochane rybki. Życzę Wam wspaniałego lutego i do zobaczenia w następnym czytanku. Pa, pa!